Hej, hej, witam Was serdecznie na kanale Charlie'ego i Paris. E, jeszcze jest rano, więc Charlie i Paris e, są w klatce, jak widzicie. E, oni wychodzą dopiero koło południa i już wtedy są do wieczora luzem. Dzisiaj będzie temat ręcznego karmienia. Temat, który ja zapowiadałam kilka razy. Ja wiele razy też pisałam na ten temat na Facebooku, ale przyszedł czas też e, zrobić wreszcie ten film na YouTubie. Ja też e, dam Wam linka tu pod filmem e, do mojego wpisu ostatniego na Facebooku. Tak samo linka do artykułu w języku polskim, który, w którym są omówione negatywne skutki ręcznego karmienia. I tam też jest podana bibliografia, więc można będzie sobie po bibliografii też znaleźć znacznie więcej. Oczywiście jak zawsze i przede wszystkim wszystkich zachęcam wszystko weryfikować, sprawdzić, szukać informacji, uczyć się, zdobywać wiedzę, bo ona jest, ona jest do znalezienia. Zainteresować się, jeżeli papugi są Waszą pasją, jeżeli jesteście właścicielami papug, jeżeli jesteście przyszłymi właścicielami papug, to przede wszystkim zainteresować się tymi zwierzętami, jakie one są, jakie one mają potrzeby i czym tak naprawdę między innymi jest ręczne karmienie. Ja uważam, że jest to co najmniej niestosowne, żeby po prostu komuś dawać wiarę, komuś nie dawać wiary w to, co mówi, no bo to, to jest można sprawdzić, tak? Więc żeby, żeby komuś wierzyć, no wierzymy, to, to z wiarą jest związana inna instytucja, a na pewno nie temat papug. I dlaczego ja nawiązałam też do tej wiary? Dlatego, że ja dzisiaj też będę chciała się ustosunkować do mojej Ary, <laughs> o której w ostatnim filmie, w jednym z ostatnich filmów, bo pewnie jeszcze coś tam, coś tam wyprodukowali, który ja z, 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 <laughs> zobaczyłam przez przypadek, ktoś mi podesłał. Na Papuziej T V pan Kosiorowski opowiada o mojej Arze, która rzekomo była źle ręcznie wykarmiona. <laughs> Ja może tak od razu powiem, że to jest dosyć zabawne, dlatego że um, moja Paris pochodzi ze szwedzkiej hodowli. E, Hodowli, w której od osiemdziesiątego drugiego roku e, hoduje między innymi hiacynty. Ja jak byłam w tej hodowli, miałam okazję między innymi podziwiać właśnie ary hiacyntowe. Byłam w środku w wolierze z całą gromadką kakadu czarnych. <laughs> Dotykałam keę, która mnie smerała swoim dzióbkiem takim zupełnie innym po palcach. <laughs> Widziałam inne gatunki po prostu z bliska, które tam są hodowane, między innymi ary też szafirowe. I To jest hodowla, która, która między innymi właśnie wyhodowała moją Paris, z której przywiozłam moją Paris. Hodowla działa pod nadzorem służb państwowych Szwecji. W Szwecji jest prawo, prawo, no, którym ja też wspominałam nieraz, którego mi bardzo brakuje w Polsce. Między innymi prawo, które chroni te zwierzęta, reguluje, jak powinno się, jeżeli już są w niewoli, tak, jak powinno się najbardziej etycznie i najbardziej bezpiecznie dla tych zwierząt, jak te procesy powinny wyglądać. I między innymi szwedzkie prawo całkowicie zabrania odebrania pisklaka rodzicom, jeżeli nie ma wyższej konieczności, czyli na przykład, nie wiem, niespodziewana śmierć rodzica, nie daj Boże, jako przykład. To prawo zabrania, żeby zabrać rodzicom pisklaka przed pełnym upierzeniem. I takie piskle jest chowane przez swoich naturalnych rodziców. I teraz <laughs> prawo w Szwecji zostało też sporządzone, było na pewno opiniowane przez wiele, wiele naukowców, weterynarzy specjalizujących się w dziedzinie papug, przez specjalistów papuzich. I teraz <laughs> powiedzmy z tym prawem chce konkurować polski handlarz, który całe życie się trudni sprzedażą, handlem papugami. I mówi, że według jego kategorii papuga została źle wykarmiona. <clears throat> Co więcej, ja nie wiem w ogóle skąd taki pomysł, że jeżeli ja mówię o tym, jakie papugi naprawdę są, potrafią być, skąd taki pomysł, że ja sobie nie radzę z moimi papugami, że w ogóle, że moje papugi są agresywne i tak dalej, i tak dalej. Ja myślę, że to jest takie, mm, takie no, działanie poniekąd celowe, tak, żeby w jakiś sposób mnie skompromitować i tak dalej. E, <laughs> żeby tu była jasność, ja nie mam zamiaru w ogóle z panem Kosiorowskim, z Papuzią T V czy z kimkolwiek jeszcze wchodzić w jakiekolwiek walki na wiedzę, doświadczenia i tak dalej. E, ja zawsze, jeżeli coś komentuję, to komentuję po prostu bzdury, które ja słyszę. Komentuję po prostu nieprawdę. Nie odpowiada mi i nie zgadzam się na to, że z ludzi z-, robi się frajerów. Po prostu z ludzi robi się frajerów, tak. I z pełną odpowiedzialnością to mówię, dlatego że mm, <laughs> po prostu skupuje się tani towar i sprzedaje się go drogo, robiąc dookoła tego, tego otoczkę. Otoczkę, która pomaga, żeby ta sprzedaż cały czas się kręciła. I oczywiście, że takie osoby, bo tu nie chodzi tylko i wyłącznie o ten sklep, tak? Bo handlarzy jest dużo więcej, tak samo jest szereg nieuczciwych hodowców, którzy tam z hodowlą to mają niewiele wspólnego, a też handlują po prostu papugami. Jest cały szereg właśnie wykarmiaczy, którzy, nie wiem, gdzieś tam ściągają pisklaki łyse, odkarmiają i opowiadają o tym, jacy oni, oni są super. I też jak ich posłuchać, to są najlepsi, najlepszym źródłem zakupu.
Mm, I e, po prostu takie osoby robią z kupującego frajera, opowiadają różne, różne rzeczy, żeby sprzedać swój towar, bo z tego żyją. I oczywiście, że takie osoby będą bardzo niezadowolone, jeżeli przyjdzie ktoś taki jak ja i powie: słuchajcie ludzie, szukajcie wiedzy, szukajcie informacji, zdobywajcie te informacje, e, oglądajcie materiały różne, tak samo e, czytajcie, e, dyskutujcie z innymi, e, pytajcie innych o opinię, o wiedzę, myślcie, budujcie swoje zdanie, tak? Oczywiście, że taki ktoś, kto zachęca do wiedzy, do tego, żeby weryfikować wszystko, e, będzie szkodliwe. Dlaczego? Dlatego, że takiemu handlarzowi przede wszystkim chodzi o to, żeby jemu ktoś wierzył we wszystko, co on powie. No bo słyszeliście kiedykolwiek, <laughs> żeby taka osoba powiedziała: ej, wiesz, bo jest sporo informacji, możesz sobie poszukać, możesz porozmawiać z ludźmi, możesz zasięgnąć oczywiście, buduj wiedzę. Słyszeliście to? Bo ja nie słyszałam. I <laughs> ja zrobiłam się w pewnym momencie bardzo niewygodną osobą dla, dla takich ludzi, e, ponieważ no oczywiście, że, że jest prościej, jeżeli klient przychodzi całkowicie zielony, jeżeli klient naogląda się, nie wiem, jakichś odpowiednich, czy naczyta się odpowiednich treści, które oni produkują, i wtedy taki klient jest bardzo łatwym klientem, dobrym klientem, tak, bo nie zadaje pytań, w ogóle nie poddaje niczego wątpliwości, bo wszystko wierzy, po prostu łyka jak pelikan <laughs> wszystko, co mu się przedstawi i jest wszystko super. Więc ja jakby tu się nie dziwię, że coś takiego jest. I myślę, że każdy myślący człowiek wyciągnie swoje wnioski, tak? Dlatego, że tak naprawdę ja już mam papugi i jeżeli ja coś mówię, jakąś wiedzą chcę się podzielić tym, czego ja doświadczyłam, co ja widziałam, jakie zebrałam informacje gdzieś tam, to dla mnie osobiście nie zrobi to większej różnicy, czy wy dacie się nabrać, czy nie, czy, czy nie dacie się nabrać, dlatego że ja nadal będę żyć ze swoimi papugami, a wy będziecie żyć ze swoją papugą. To wam przypłacać, to wam chodzić potem po weterynarzach, to wam tracić te papugi z różnych względów i cierpieć, a nie mi, tak? Dlatego, że każdy z nas ma swoje życie, każdy z nas jest jakby <laughs> odpowiedzialny za to, co robi. I czy, czy weźmiecie sobie to, co ja mówię, do serca, czy olejecie to, czy uznacie, że ja mam rację, czy nie mam racji, to tak naprawdę no, ostatecznie niewie-, niewiele mi zrobi różnicy. Jedyne, co mnie na pewno będzie bolało, to to, że świadomość jakby ludzka nie wzrosła, a mogła, i że przez to cierpi jakaś papuga, bo papugi zrobiły się po prostu moją pasją. Ja chciałabym, żeby te zwierzęta miały jak najlepszy los.
Dobrze, to teraz po tym wstępie przechodzimy szybciutko do tego ręcznego karmienia. <clears throat> I teraz tak, co to jest w ogóle to ręczne karmienie? Otóż ręczne karmienie to jest karmienie zastępcze, tak? Czyli przez człowieka ręką. E, przy, na, jest kilka sposobów ręcznego karmienia, którego ja nie będę omawiać w tej chwili, no bo to, to nie ma jakby nie o tym film. E, I zamiast jakby naturalnych rodziców. Taki pisklak musi być karmiony od pierwszego dnia życia, e, czyli to są pisklaki, które zostały wyklute w inkubatorze. Jajka do inkubatora opłaca się zabierać, dlatego że wtedy można wyciągnąć znacznie więcej jaj od pary lęgowej. E, dlatego one są zabierane do inkubatora. E, głównie jakby z tego powodu. E, I może być mm, takie karmienie rozpoczęte w pierwszym, drugim, trzecim tygodniu życia i tak dalej, tak? I będzie trwało aż do momentu całkowitego usamodzielnienia się pisklaka, tego młodego ptaszka, czyli on zacznie pobierać sam stałe pokarmy. I teraz tak, pan Kosiorowski mówi coś takiego, że prawidłowe ręczne karmienie. Prawidłowe ręczne karmienie, może to też to jeszcze spróbujemy sobie omówić. Prawidłowe ręczne karmienie w jakim kontekście pytanie, tak? Dlatego, że tam pada kontekst powiedzmy <laughs> idealnego pupila. Ja zacznę od kontekstu jakby dobrostanu papugi. Pomimo to, że to ręczne karmienie powiedzmy nie jest, co do zasady nie jest dobre, ale oczywiście ono może być lepsze i gorsze, ono może być bardziej prawidłowe i mniej prawidłowe, tak? I może doprowadzić też pisklę do śmierci. Może pisklakowi uratować życie w sytuacji takiej, jeżeli właśnie zginę, zginęli rodzice, tak? Albo inne jakby względy, które wymagają wręcz ingerencji człowieka, ale to są rzadko, bardzo rzadkie przypadki, przypadki, dość rzadkie przypadki i zazwyczaj ręczne karmienie, więc ja tego też będę się, będę się trzymać. Ręczne karmienie wykorzystuje się dla komercji, czyli żeby stworzyć tego pupila, tego, tej, tą papugę, która nie boi się człowieka. Tak, jakby taka jest idea, taki jest cel wykorzystania tego zwierzęcia. <clears throat> I tu w tym kontekście jakby dobrostanu to, to prawidłowe ręczne karmienie musi być jak najbardziej zbliżone do naturalnego karmienia przez rodziców pisklaka, czyli tu mamy, musi być właściwy pokarm dostosowany do wieku i do gatunku oczywiście pisklaka, tak, jeżeli chodzi o wartości odżywcze. Musi być e, odpowiednia temperatura tego pokarmu każdorazowo, musi być odpowiednia częstotliwość podawania tego pokarmu e, przez całą dobę. E, musi być, e, muszą być odpowiednie warunki, w których to pisklę przebywa, tak? Czyli odpowiednia wilgotność, półmrok, e, odpowiednia temperatura powietrza.
I takie piskle jakby w takim okresie swojego dorastania do czasu tego wyjścia z budki, to jest piskle, które ma za zadanie przybierać na wadze i ono nie jest gotowe właśnie na te bodźce zewnętrzne żadne i nie powinno być na nie narażane. I jakby tu z tym, że nie powinno być narażane na bodźce zewnętrzne, z tym, co mówi też pan Kosiorowski, to się całkowicie zgadzamy. No i niestety nasze <laughs> zgadzanie się na tym się kończy, ale przynajmniej tyle, zawsze to jest do przodu. Ja już nie będę mówić, w jakim kontekście wykorzystuje to pan z Papuziej T V, bo to jest jakby w kontekście tępienia hodowców. Natomiast no, ja chciałabym w tej sytuacji tak w takim razie się spytać, dlaczego sam skupuję takie pisklaki, powiedzmy gołe, łyse, jeszcze małe do ręcznego karmienia, bo takie też trafiają się co najmniej, i dlaczego sam ludziom takie pisklaki proponuję. I mm, mam tu na piśmie jakby co, tak? Od człowieka, któremu właśnie takiego pisklaka zaproponował. I mnie się pytał o radę ten człowiek. Więc a, żeby nie było, że ja to sobie gdzieś tam usłyszałam, tak? Ja mam bezpośrednią informację akurat. I właśnie tu, tu jest moje pytanie, no jak to tak? Jeżeli my to tak bardzo tępimy, no to dlaczego sami to pra- praktykujemy, tak? Jakby ta praktyka w ogóle nie idzie w parze z, z tym, co się mówi, no i, i skąd to się bierze w tej sytuacji. Chciałabym, chciałabym poznać odpowiedź na to pytanie, <laughs> jak tu, jakby tu pan wybrnął z tego. No ale idziemy dalej. Kolejna rzecz, jeżeli w kontekście tego ręcznego karmienia pan twierdzi, że papuga, która ma być idealnym pupilem, nigdy nie ma mieć styczności z innymi papugami, tak? Czyli od tych już pierwszych dni, kiedy jeżeli papuga do czasu wyjścia z budki ma mieć te warunki jak najbardziej zbliżone do naturalnych, to teraz moje pytanie, w jakim celu jest to ręczne karmienie? No okej, żeby może nie słyszała swoich rodziców, nie czuła się bezpiecznie, tak? Bo przy rodzicach wiadomo, piskle czuje się znacznie bardziej bezpiecznie. Co więcej, fizycznie, tak? Rodzice, rodzice przekazują pisklakowi antyciała, różne florę bakteryjną, która, czego człowiek w sposób sztuczny nie zapewnia, tak? Więc takie piskle ma no, gorzej na starcie, tak? <clears throat> I zjawia się moment, w którym też było wspomniane, że papuga, która prawidłowo została wykarmiona ręcznie, potem trafia prawidłowo w kontekście właśnie pana z Papuzi T V, potem trafia do swojego właściciela i jest idealnym pupilem. No to teraz jak się mają do tego te wszystkie papugi, które stłumione w małych klatkach czekają w sklepie po kilka sztuk w tych malutkich kliteczkach, Bez kontaktu z człowiekiem za bardzo, ten człowiek im, im daje co najwyżej jeść i, i trochę sprząta, czekają wśród innych papug na swojego właściciela. Czasem czekają nawet miesiące, bo to nie jest tak, że to z dnia na dzień. I kto ma, nie wiem, większego farta, no to taki pisklek gdzieś tam dopiero przywieziony, znaczy taki, taką papugę dopiero przywiezioną e, szybciej jakby weźmie. A czasem jest tak, że no, ta papuga, która czekała te ładne kilka miesięcy, długie w tym sklepie, z innymi papugami już zdziczała, trafia do nowego właściciela. I tu rozwiązanie super ekstra, podcinamy lotki, bo to dla dobra ptaka. Łatwiej będzie te, tego ptaka oswoić, tak? No słuchajcie, jest to, to jest właśnie ta praktyka, którą jak ja obserwuję, to uważam za bardzo złą i bardzo nieuczciwą. I to mi jakby nie trzyma się kupy, tak? Mm, już abstrahując od tego, że uważam, że to, co jest opowiadane na Papuzi T V, to w, znaczy są rzeczy też prawdziwe, są rzeczy też pomocne, ale też jest wiele bzdur wplecionych w to wszystko, które nie mają pokrycia. Chociażby tak jak te właśnie kategorie ręcznego karmienia i w ogóle podważenie tego, że <laughs> jak została wykarmiona moja Paris, co tak mnie rozśmieszyło w momencie, kiedy naprawdę no, nie możemy postawić znaku równości, żeby e, polski handlarz, który uważa się za specjalistę, powiedzmy, wypowiadał się o tym, gdzie zespół, zespół naukowców, weterynarzy, specjalistów opracował e, podstawę do tego, żeby takie prawo w całym państwie zostało wprowadzone. To jest, <laughs> to jest mistrz po prostu. No po prostu mistrz. I ja naprawdę dziwię się tym, którzy nie włączają w tym momencie mózgu i po prostu to łykają i, i nie myślą, nie? No ale nie, już nie będę w tą stronę taką sarkastyczną się rozwijać, bo coś mi troszkę nie tak poszło. Nie, te, nie to mam na celu, nie mam też na celu nikogo jakby wyśmiewać, tylko moim celem zawsze jest naprawdę zachęcić Was do myślenia, do analizowania, do weryfikowania, do szukania źródeł, informacji, materiałów, które są. I moje filmy, moje informacje niech będą dla Was impulsem, który Was będzie do tego zachęcał. I ja osobiście, jak poznałam to wszystko, tak jak zapewne wiecie, jestem przeciwniczką ręcznego karmienia. I wyobraźcie sobie, że jeżeli widzimy Dzieciątko goryla na rękach człowieka to to jest takie słodkie. Ale jak już widzimy dzieciątko człowieka wychowane przez goryla, to ojojoj, jak, jak niedobrze dla tego dzieciątka, prawda? No i tu właśnie też moment do zastanowienia się, dlaczego, dlaczego my y, uważamy, że to jest takie super, że my zabieramy dziecko rodzicom, taką papugę i karmimy ręcznie, bo chcemy zaspokoić jakieś swoje egoistyczne pobudki, bo twierdzimy, że inaczej tego ptaka się nie oswoi, co jest kompletną nieprawdą. Na Facebooku jest taka, taki fanpage Cody i Rocky, to są dwie Aleksandrety z woliery, które ich właścicielka oswoiła. Aleksandreta nie jest <laughs> łatwa do oswojenia, nawet ta ręcznie karmiona, żeby z nią być fajnym kumplem. A ta dziewczyna to zrobiła i ptaki wolierowe, karmione w sposób naturalny, oswoiła, że są przytulasami bardziej niż te ręcznie karmione. Są też, nie mają takich naleciałości i problemów psychicznych, jak większość papug ręcznie karmionych. Więc też zachęcam Was sobie pooglądać i poczytać ten fanpage, bo jest naprawdę bardzo, bardzo fajnie prowadzony i, i fajnie jest opisany też proces oswajania tych papug. Dobra, słuchajcie, mamy dwadzieścia minut, więc ja kończę. Widzimy się w następnym odcinku wkrótce. A o ręcznym karmieniu, jak będziecie jeszcze coś chcieli dowiedzieć się więcej, będziecie mieć konkretne pytania, to oczywiście zadawajcie mi te pytania i ja dogram więcej materiału. I do zobaczenia, pa pa!